Cześć! W dzisiejszym krótkim filmie chcę Wam przedstawić przepis na przepyszną domową surówkę z młodej białej kapusty. Taka surówka idealnie nadaje się do obiadu bądź do dań z grilla. Jest naprawdę bardzo łatwa do zrobienia, do jej przygotowania potrzeba niewielu składników, także gorąco Was zapraszam i polecam przepis. Tutaj macie listę składników potrzebnych do przygotowania tej surówki. Na początek młodą białą kapustę, cebulę oraz ogórka zielonego szatkujemy, a marchewkę trzemy na tarce o grubych oczkach. Tak przygotowane składniki dajemy do jednej miski. Następnie doprawiamy solą oraz pieprzem. Dodajemy również koperek oraz trzy łyżki kwaśnej śmietany. Koperek można użyć świeży albo suszony. Wszystko dokładnie mieszamy. I nasza surówka gotowa. Jak widzicie, no naprawdę do jej przygotowania potrzeba zaledwie kilku chwil, kilku składników. Jest naprawdę przepyszna, chrupiąca. Bardzo gorąco Wam ją polecam. Idealnie nadaje się do obiadu, do dań z grilla. Także życzę smacznego.